Witam, z tej strony Nexus World. Dzisiaj mamy takie zadanie. Zamień na postać kanoniczną. Postać kanoniczna się ma to do tego, że <clears throat> należy policzyć deltę, a delta to jest b kwadrat minus cztery a c. Dobra, gdzie są, gdzie a nasze wynosi dwa, b wynosi minus sześć, C będzie piątką. Liczymy nasz, nasz wyznacznik trójmianu kwadratowego. Minus sześć do kwadratu minus cztery razy dwa razy pięć. sześć do kwadratu trzydzieści sześć. cztery razy dwa to osiem, razy pięć to czterdzieści. Delta ujemna wychodzi. No to nic z tego, to zamienimy na postać kanoniczną, czyli wynosi minus cztery. Liczymy teraz sobie P. P wynosi minus B na dwa a, czyli P równa się minus minus sześć P dwa razy dwa, czyli sześć na cztery, czyli trzy drugie. Doskonale. Teraz Q liczmy, czyli to minus delta na cztery a, czyli to jest minus cztery na cztery razy dwa, czyli minus minus cztery na osiem. Czyli z tego wychodzi jedna druga. Doskonale. Postać kanoniczna się objawia takim wzorem: A przed nawiasem x minus p do kwadratu plus q. Koniec kreski ułamkowej chyba. <clears throat> Y równa się a u nas wynosi dwa, x minus p, p to trzy drugie do kwadratu plus q, czyli jedna druga. Koniec. Zadanie wykonane. Komentujcie, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam. Z tej strony był Nexus World. Do widzenia.